Siemano niezewdziano, z tej strony oczywiście Kazumi i witam Was w kolejnym odcinku ze spoilerów. A w tym materiale pokażę Wam dokładne animacje Tennessee Walker oraz wszyściutkie umaszczenia, gdzie będą się znajdowały do kupna oraz ich cenę, także zapraszam do oglądania.
I might put a flexing on a nigga like. I might tell him, girl, you cute for ballin' that shit. Standing on the table, rose, rose.
Na początek wyświetlą Wam się na ekranie wszystkie animacje tego konia. No i oczywiście zobaczycie specjalną animację, ponieważ ten koń właśnie ją posiada. Teraz, kochani, czas na umaszczenia oraz grzywy. Jedno z tych umaszczeń będzie znajdować się w aplikacji Star Stable Horses.
Tutaj macie porównanie wielkości do wielkości Shire'a, startowca oraz kuca walijskiego. Do kupna będą na ranczu Starshine, ale również jeśli nie będziecie posiadać Star Ridera, to już gdzieś tam właśnie na początku grudnia, jak SSO doda aktualizację, gdzie właśnie będzie świąteczna wioska, to tam właśnie będą, tak jak widzicie, do zakupienia. I to chyba będą tylko dwa te odpowiedniki, ale wszystkiego się jeszcze dowiemy. A jeśli chodzi o cenę tych koni, będą kosztować 950 Starcoins. Kochani, z tego materiału to jest na tyle. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, które umaszczenie najbardziej Wam się podoba lub które zamierzacie kupić. A właśnie w przyszłą środę, 16 listopada, będą konie belgijskie, natomiast jeszcze nie wiemy, kiedy będzie dokładna premiera Tennessee Walker. Ale jeśli będą do zakupienia w świątecznej wiosce, to pewnie gdzieś w grudniu. To mógł być właśnie taki spoiler tego. A z mojej strony to już jest na tyle. Mam nadzieję oczywiście, że Wam się podobało. Zostawicie łapeczki w górę, suby, jeśli jeszcze mnie nie subujecie, to koniecznie zasubujcie. Naprawdę warto, żeby być właśnie na bieżąco z takimi ciekawymi newsami, spoilerami i tym podobne. Więc pamiętajcie również o zostawieniu dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego mojego materiału. Trzymajcie się i do następnego.